Podcast Euro. Nie podcast tylko Ekstraklasa, bo podcast Euro, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o odpadnięciu Polaków z Mistrzostw Europy w Niemczech po meczach z Austrią i z Francją, bo ich jeszcze nie omawialiśmy na naszym kanale. Standardowo porozmawiałem sobie z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Cześć, cześć, podcast Euro po Euro.
No, Euro już się dla nas skończyło. Natomiast Euro wiadomo trwa, inne drużyny grają, niestety bez nas. Dzisiaj skupimy się bardziej na tym, co pokazała nasza reprezentacja i jakie ma i co ma?
Charakter.
I charakter, tak. I co ewentualnie czekają w przyszłości, wywróżymy ze szklanej kuli. Natomiast na początku zapytam Cię o spotkania właśnie z Austrią i z Francją. Jak Ci się podobały? Bo to były dwa odmienne spotkania z Austrią, typowo zawalone. Mam wrażenie, że generalnie to było spotkanie, które nie unieśliśmy mentalnie, plus standardowo nie umiemy grać z drużyną, która właśnie bardzo charakternie walczy i no, jedzie na dupach, można powiedzieć, na boisku. Nie daliśmy sobie z takimi rady już nie pierwszy raz, natomiast z Francją, która była bardziej oczywiście otwarta, troszeczkę myślę, że też olała spotkanie z Polakami. Wyglądaliśmy dużo lepiej. Remis, 200 tysięcy euro wpada na konto drużyny, z tego co wiem, więc sowita nagroda za tak słaby wynik na Euro wbrew pozorom, mimo no, ciężkiej grupy. Natomiast jak wyglądało to z twojej strony, tak jakbyś mógł się bardziej wgłębić w te dwa spotkania?
Mecze numer 1 i numer 3 pokazały, że skład trzeba budować według Piotra Zielińskiego. Trzeba dać mu zabawki. W drugim meczu te zabawki zostały brutalnie zabrane i zostaliśmy brutalnie zweryfikowani. I taka jest moja prawda w futbolu. No i co tu więcej dodać? Mi się zdaje, że wszystko to, co mieliśmy ująć ogólnikowo, to powiedziałeś. No, szkoda tego drugiego meczu, jeszcze można było w przerwie się zreflektować ze zmianami, niestety nie wyszło. No cóż, tego nie zmienimy. Teraz wszystkie siły na Lidze Narodów i tyle.
Natomiast ja tak jakby głębiej wejdę w spotkanie z Austrią z racji tego, że byłem na stadionie. Powiem tak, nie wiem jak wyglądało to w telewizji, ale tragicznie wyglądało to na stadionie, natomiast tak jak nie byłem do niedawna fanem Zielińskiego, a wręcz byłem antyfanem, tak jego gra na żywo wygląda kapitalnie i widać, że ten gość kuma technikę, kuma grę, jest bardzo szybki, balans ciałem daje dużo, natomiast on w tym spotkaniu z Austrią, gdzie w środku pola miał tam, nie wiem, Piotrowskiego i przed sobą tam Krzysztofa Piątka, który jest dobry w wykończeniu, ale w takim rozegraniu już troszkę słabszy.
Jeśli się słyszałem.
No nie dało to gdzieś tam spełnionego tak zakładanego efektu, który zakładaliśmy przed tym spotkaniem. Probierz chciał zagrać tak jak z Walią, mam wrażenie, spotkanie z Austrią, żeby gdzieś bezpiecznie i że strzelimy 1-0, natomiast mam wrażenie, że my jako Polacy źle oszacowaliśmy tak jakby poziom naszego rywala i żeśmy posędziowali tak jakby euro przed euro, mam wrażenie, bo założyliśmy, że my z Austrią będziemy się bić o trzecie miejsce, a ona wygrała grupę, nie?
Bezpiecznie.
To jest w ogóle absurdalne.
No, Holandia podeszła do meczu z Austrią podobnie jak Francja do nas, więc
No tak, no ale z drugiej strony no Holandia z trzeciego miejsca awansowała, więc to też nie jest jakiś super wynik, nie?
najłatwiejszą i ma, wiesz, wyjście z pierwszego i trzeciego miejsca, patrząc teraz, to daje bardzo fajną drabinkę.
No z drugiej strony tak, natomiast oni tego nie wiedzieli przed naszym spotkaniem, prawda?
No niestety nie. No ale co zrobić? No. Teraz na Lidze Narodów, Szkocja, odpadliśmy wszyscy ładnie, solidarnie, Portugalia też za dużo nie gra, więc robimy ich.
No dobrze, dążę do tej Ligi Narodów, a ja jeszcze chciałem porozmawiać o meczu z Francją, bo mecz z Francją gdzieś tam pokazał, że no tak jak podobnie po meczu z Holandią, ta nadzieja powiedzmy na dobrą drużynę w przyszłości jest. Nawet ten powracający i denerwujący w meczu z Austrią Robert Lewandowski z tą Francją nie zagrał źle według mnie, mimo <laughs> tego, że drugi raz powtórzono mu karnego z Francją. Błaszczykowski 8 lat czeka i nie może się doczekać na powtórkę, no Robert już drugi raz w ostatnim czasie.
Ale nie było wtedy waru. Wtedy nie było waru i sędzia liniowy nie dojechał.
No dokładnie, natomiast mecz z Francją pokazał, że właśnie takie bardzo ofensywne ustawienie z młodymi chłopakami, którym chce się grać, czyli Kacper Urbański, nawet ten Sebastian Szymański nie grał też źle w tym meczu z Francuzami.
Może się nie wyróżniał, ale nie zawalił.
Nie zawalił, natomiast no, po raz kolejny powtarza się i to jest trzeci mecz rzędu, że my mamy bolców w obronie, bardzo wysokich piłkarzy, mało zwrotnych i słabych jak na ustawienie z trójką z tyłu według mnie, bo
A ja powiem, no właśnie, jestem za tym, żebyśmy grali czwórką z tyłu i według mnie to będą większe korzyści niż piątka z tyłu.
no brakuje typowo kogoś bardziej mobilnego, tak stricte zajmującego się defensywą. Wiadomo, że my w ustawieniu trójką z tyłu de facto broniliśmy się piątką i Zalewskim i Frankowskim na bokach. No ale teraz weź sobie pod uwagę taką, że nie wiem, załóżmy mam blok z czterema obrońcami i dodatkowo do tego Zalewskiego i Frankowskiego, którzy wspomagają obronę.
Ale Zalewski nie będzie szedł na lewą obronę, lewa pomoc, tam go widzą.
Ja wiem, ale to też mówię, że oni jeszcze by wspierali tą obronę, lewego obrońcę by wspierał Zalewski dodatkowo, nie?
No właśnie o to mi chodzi, żeby było na lewej obronie. Ja już miałbym nawet gotowe boki, bo lewa obrona Frankowski, Zalewski, prawa obrona by był Cash i przykładowo Skóraś i by jakoś śmigało.
Może by tak śmigało, natomiast to jest jeszcze zagwozdka, tak jak wspomniałeś, na Ligę Narodów. Francja, Austria i Holandia, zwłaszcza właśnie <laughs> Austriacy pokazali, że nasi mało zwrotni stoperzy no, są do tarcia chrzanu w tym momencie i ten Bednarek, Betoniarek, łatwo go wkręcić, Kiwiorowi odpina prąd w niektórych momentach, Salamon też robił błędy i Dawidowicz w meczu z Austrią według mnie bardzo mocno zawalił i sam byłem, że tak powiem, taki za tym, żeby Salamon zagrał w tym drugim spotkaniu, zresztą mówiliśmy to na poprzednim podcaście. Probierz się nie posłuchał i ma nauczkę w związku z tym.
No trudno. Zobaczymy, co z tego będzie w przyszłości, jak to zaowocuje, czy będzie wyciągnięta jakaś lekcja, czy będziemy dalej tkwić w tym marazmie.
Raczej nie, bo wydaje się, że tak jakby ten pozytywny mindset tak jakby drużyny jest. Probierz fajnie gdzieś tam to stara się ułożyć i dać im takiego kopa.
Poukładał.
Probierz top ogólnie. <laughs> Natomiast czekają nas mecze Ligi Narodów, Chorwacja, Szkocja i Portugalia. Jak byś widział właśnie skład na te spotkania i jak przewidujesz, jak będzie wyglądać ta rywalizacja? Ja dodam tylko od siebie, że według mnie, patrząc po tym, co się wydarzyło na Euro, na te cztery drużyny, jest szansa, żebyśmy byli co najmniej na trzecim <laughs> miejscu w tej grupie Ligi Narodów.
A ja powiem, określę trzy słowa, które można śmiało opisać tą grupę. Paździerz, paździerz, paździerz.
I Cristiano Ronaldo <laughs> na końcu.
Tak.
Nie, powiem szczerze, że na papierze przed losowaniem Ligi Narodów, tamte ponad pół roku temu, wyglądało to słabo, bo miałem wrażenie, że Szkoci nas zajadą, Chorwacja jest w gazie i Portugalia jest w gazie, natomiast widać, że Chorwacja jest u schyłku i ma jakiś gorszy moment w końcu.
Każdy.
Znaczy nie, żebym czekał, tylko w tym kontekście mówię, że za dobrze im szło i w końcu musiał się pojawić ten dołek i mam wrażenie, że to jest teraz i będzie teraz. I ta Szkocja też na tym Euro się nie popisała, też słabo wyglądali, mimo to, że walczyli, ale gdzieś tam
4 celne przez cały turniej chyba.
chyba najmniej, nie? Ze wszystkich drużyn mieli Szkoci, więc słabo to wyglądało.
Tak, tak.
Dodatkowo Portugalia, która w momencie, kiedy gdzieś tam nabije dużo punktów, a my z nimi nie będziemy grali gdzieś pod koniec Ligi Narodów, jest szansa, żeby ich ugryźć, co pokazali chociażby Gruzini w meczu wczorajszym bodajże Euro, tak?
No ale to Portugalczycy sami siebie ugryźli, bo rzut karny i kontra.
Rzut karny i kontra, no i drugi skład też, nie? Więc to Więc też i Kwaracchelia, który ukąsił Cristiano Ronaldo, żmiję wyhodował na swojej piersi ten Cristiano w swojej akademii.
Maradona. No Kwaradona.
<laughs> Nie wiem, czy widziałeś zdjęcie Kwaraccheli młodego w Akademii Cristiano Ronaldo chyba 12 czy 13 lat temu.
Trudno.
Także da się ugryźć też Portugalczyków, co też pokazaliśmy, bo wydaje mi się, że chyba mieliśmy jakiś remis z nimi w Lidze Narodów ładnych parę lat temu.
Był remis, co Milik z karnego strzelił na 1-1. Pamiętam.
Milik z karnego strzelił na 1-1 z Włochami, mój drogi, natomiast z Portugalią wydaje mi się...
Portugalia na 100%. Na 100% z Portugalią.
Okej, możemy to sprawdzić później, natomiast nie będę się upierał. Natomiast jaki skład byś widział na Ligę Narodów, czy kogoś nowego byśmy dokoptowali, bo według mnie tak jakby, no wiadomo, brakuje Casha i wydaje mi się, że on powinien wrócić do tej kadry.
Powinien i turniej pokazał, że brakowało takiego zawodnika z ławki.
Brakowało takiego zawodnika z ławki. Frankowski, Kiwior i Bednarek bodajże to są trzej piłkarze, którzy zagrali wszystko od deski do deski. A brakowało właśnie Casha, który by uwolnił jakby Frankowskiego, który mógłby pójść do ofensywy.
Bo Frankowski bardzo na minus się pokazał.
Jak jeszcze raz?
Frankowski bardzo na minus się pokazał.
No, także, no ale jakbyś widział, kogo jeszcze byś dorzucił, czy jakiś Wdowik by według Ciebie się mógł pojawić, no bo jeżeli czwórka z tyłu, no to muszą być prawi, lewi obrońcy też i prawy, lewy skrzydłowy, więc tak jakby tutaj bym upatrywał raczej w tych sektorach jakichś nowych zawodników. Z tego co wiemy, tak już w kontekście ligi i transferów do Ekstraklasy, to Wdowik odejdzie z Jagiellonii, następuje rozbiór tego klubu.
Naciska na Pragę.
Powtórz?
Testy medyczne dzielą.
Testy medyczne dzielą, nam w ogóle jest bardzo niska suma odstępnego. Wczoraj się bardzo zdenerwowałem na naszej grupie, mówię, dlaczego mistrz Polski wyprzedaje tak dobrego piłkarza za tak małe pieniądze, bo tam jest około miliona euro, z tego co wiem, suma.
Ale wiesz, może procenty są dużo większe.
Ale czy Wdowik pójdzie za dużo większe pieniądze, żeby te procenty jakoś dało realną kwotę? Bo według mnie nie.
Nie wiem, no zobaczymy. No. Przyszłość pokaże. A co do składu Ligi Narodów, to widzę to tak. No, ja bym kwestię bramkarza zostawił, bo kto, niezależnie kto broni, to jest top.
A wywaliłbyś Lewandowskiego? Bo tutaj jeszcze to jest ten temat, który...
Nie.
<laughs> No mów dalej, no. Jaki skład?
Na obronie na pewno środek obrony Kiwior i dałbym tutaj Dawidowicza.
No.
Lewa obrona Frankowski, prawa obrona Matty Cash, prawa pomoc Skóraś, środek pola Moder, Zieliński, Urbański, lewa pomoc Zalewski, napad Lewandowski.
Znaczy powiem tak, tak jak po meczu z Austrią wszyscy mówili, że wywalić lewego, ja też byłem oczywiście za tym, tak uważam, że generalnie po meczu z Francją pokazał, że jeszcze może być przydatny, tylko wydaje mi się, że w dwójce z przodu on jest przydatny. Nie wiem, czy też podzielasz trochę moje zdanie, bo jak on jest sam, to tak, no obstawiają go, te słabsze drużyny go będą we dwójkę kleić, nie?
Ale powiem tak, Patrzę na drugą stronę medalu. Wolę samotnego Lewandowskiego niż samotnego Zielińskiego.
No to też, natomiast wydaje się też, że Lewy już jest u schyłku i gdzieś tam ta forma nie jest aż tak dobra, już nie daje tyle.
Na 100% ostatniej eliminacji. 100% ostatniej eliminacji.
100% ostatniej eliminacji, natomiast nie wiem, czy to nie jest też za dużo i nie powinniśmy mimo wszystko w tych eliminacjach, czy w Lidze Narodów, o której rozmawiamy notabene, dawać więcej szans właśnie Buksie, Świderskiemu, Piątkowi.
Tak, tak.
No, więc tak szczerze, ja liczę też na powrót Kuby Kamińskiego, że może się ogarnie w nowym sezonie, bo to jest naprawdę piłkarz z bardzo dobrą, szybką nogą. Czy wierzę?
Ciężko będzie.
No zobaczymy jak to będzie.
Ciężko.
Liczę na Matiego Casha, na Wdowika, że dostanie szansy, że Urbański, Moder i Zieliński będą stanowić zarąbisty środek pola, bo bardzo bym tego chciał i to jest trzech zarąbistych piłkarzy do tego jakby, nie?
Tak.
No.
Masz Jokera w talii przy okazji w postaci albo Szymańskiego, albo Urbańskiego. Wiesz, martwię się, jak będzie wyglądał Kacper Urbański po tym, jak Thiago Motta opuści Bolonię.
No tak.
To mnie martwi.
Jak jeszcze, jak co? Tak.
Thiago Motta opuści Bolonię, przyszedł do Juventusu, to się martwię, jak to będzie wyglądało teraz z nim.
No zobaczymy. Według mnie będzie dostawał szansę, bo widać po nim, że on potrafi grać i gdzieś tam to Euro też pokazało, że on będzie wiodącą postacią w Serie A. Zresztą Bolonia w ogóle jest klubem, który ma jedną z większych liczb bramek, asyst w topce jest ogólnie na tym Euro, więc piłkarze tej drużyny nie na darmo zajęli czwarte miejsce w Serie A, bo widać, że gdzieś tam są w tej dobrej formie i nadają się do gry, że tak powiem, w reprezentacjach. Natomiast jeszcze na sam koniec, bo już podaję skład, ja się względnie z tym składem zgadzam, natomiast myślałbym też potencjalnie o ustawieniu 4-3-3, nie wiem, czy się zgodzisz ze mną. Jakby skrzydłowi nie dojeżdżali, no to na przykład zrobić ofensywną właśnie trójkę z Zalewskim, Lewandowskim, na przykład Świderskim, coś takiego. A w środku pola, no ta trójka według mnie jest totalnie nie powinna być do ruszenia w ogóle. Jeśli chodzi o środek pola, defensywa myślę, że podobna taką jak podałeś. Bramka, obojętnie kto zagra, będzie dobrze. Natomiast jeszcze tak dorzućmy nasze typy, jeśli chodzi o czarnego konia i ewentualnego zwycięzcę turnieju. Kogo byś tutaj wybrał na te dwie pozycje?
Czarny koń Austria, a zwycięstwo dajmy na Niemcy.
Mi się wydaje, że Niemcy dojdą bardzo wysoko, natomiast zwycięzcą może być dla mnie, jakbym miał
Finał Hiszpania-Niemcy.
Hiszpania-Niemcy. Hiszpania-Niemcy wydaje mi się, że może być finałem, ale ja bym postawił wtedy na Hiszpanów znowu. Natomiast czarny koń według mnie wyłoni się w ćwierćfinale w meczu Austrii z Rumunią, bo generalnie ta część drabinki, przynajmniej patrząc tak jakby po nazwach, nie jest zbyt mocna, natomiast te drużyny to są ultra walczące drużyny Z tej strony drabinki jest też chyba Turcja, która walczy z charakterem.
Z charakterem. Z charakterem.
Z tej strony jest chociażby Turcja, też jest Holandia, która gra właśnie z Rumunią. Według mnie Rumuni tutaj są faworytami wbrew pozorom w tym spotkaniu. I w tej części drabinki pod kątem półfinału, bo według mnie będzie Rumunia, Austria w ćwierćfinale. W półfinale potencjalnie Anglia z Włochami. Ogólnie mecz Szwajcaria-Włochy będzie Szymon Marciniak prowadzić. Więc może być bardzo ciekawy półfinał. Ogólnie finał Niemcy-Hiszpania nie jest możliwy, nie? To tak swoją drogą, bo tak żeśmy obstawili. Natomiast Niemcy-Hiszpania może być ogólnie w ćwierćfinale już.
No właśnie to powiedziałem, tak mnie słuchałeś. Przedwczesny finał w ćwierćfinale.
<laughs> Wczesny finał w ćwierćfinale, natomiast ja obstawiam Hiszpanię mimo wszystko. I gdybym miał postawić pieniądze, to albo właśnie Rumunia, albo Austria w finale razem z Hiszpanią może być. Tak, bardzo bym chciał, żeby tak się wydarzyło, natomiast pewnie będą Włosi albo Anglicy w finale, nie? To tak jakbym miał obstawić. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie naszych poczynań na Euro. Dzięki, Krystian, za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Ja również dziękuję. Koniec Euro dla nas. <laughs> Trzymajcie się, na razie, cześć. <laughs>